Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną po pięknej walce wieczoru Szuli. Witaj.
Cześć, chuja tam piękny, jak była piękna, to bym wygrał. <laughs>
Ale dla oka, dla widza była piękna.
No dziękuję, nie mnie to oceniać.
Okej, czułeś, że hala była za tobą?
A była?
Była.
Tak? Kurczę, ty słyszałem. Dziękuję bardzo wszystkim kibicom, kurwa, że mnie wspierali. Bardzo miłe. Niestety dzisiaj, kurwa, no nie poszło, szkoda.
No taki jest sport.
Ale no taki jest sport, raz się wygrywa, raz przegrywa. Mam nadzieję, że się podobało, wrócę na pewno silniejszy.
Okej, spodziewałeś się, że dojdzie do twojej walki z Normanem właśnie na gali freak fightowej?
Nie. 4 tygodnie, 5 tygodni temu dostałem telefon, zgodziłem się, 4 tygodnie przygotowania. Ostatni tydzień to tak naprawdę, przepraszam, na rozjazdach 4 tygodnie. Trochę mało, kurwa, chciałbym mieć 7 tygodni pełny obóz przygotowawczy, może to by wyglądało co trochę inaczej. Ale nie ma co, kurwa, gdybać. Dzisiaj na wagę do oktagonu wniosłem 82 kilo, to jest wielki chuj. No, Norman jak się dowiedział, że waży 82 kilo, to mówi, kurwa, jaki ty silny jesteś, mówi, że blady. I mamy do siebie ogromny szacunek, idziemy zaraz na jointa jakiegoś browara pierdolnąć i jest zajebiście, no co, no kurwa, przegrałem, nikogo nie zaskoczyłem, bo i tak mnie wszyscy jakby na pożarcie skazywali. Wracam do domu i żyję dalej, no nie, świat się nie załamał.
Jak oceniasz tę walkę z perspektywy ringu, z twojej perspektywy?
Kurwa, nie wiem, nie, to nie mnie to oceniać, bo po prostu, no nie wiem, no ja tam byłem w środku, myślę, że kurwa, no jest parę rzeczy do zmiany, ale dawno też nie walczyłem, to kolano mnie też trochę zdeprymowało, nie wiem, czy nie mam pękniętego nosa po lewej stronie, bo czułem, że coś chrupło, ogólnie to mnie boli. Zobaczymy jutro, kurwa, krew w nosie mam, więc możliwe, że coś tam chrupło, ale chuj, było, minęło. Mówię, mogłem przerwać walkę, mówię, kurwa, nie, napierdalamy się dalej.
Szuli nie przerwa walk, nie?
Nie, trzeba się napierdalać, po to tu jestem, a nie tam, kurwa.
Okej, ale czułeś, że odczułeś mocno ten cios właśnie kolanem tam wtedy?
Kurwa, wiesz co, odczułem, mocne kolano siadło.
To było widać, że trochę cię nawet zamroczyło, nie?
Mocno kolano siadło, trochę odczułem, ale chuj tam, no MMA nie chciał tego zrobić przecież, no kurwa, niechcący po prostu to zrobił.
Przeprosił.
Wybaczam mu.
Ale z perspektywy tej walki, no bo ja tak przynajmniej nie uważam, ale jestem laikiem, widziałem całą walkę, ale nie będę się tutaj wypowiadał w roli eksperta.
<laughs>
Czułeś, że on ma jakąś mega przewagę nad tobą, czy nie było tego?
Nie. Wiesz co, mogłem po tym obaleniu tam wstawać, ale czułem, że mam podpięty haczyk i czekałem, aż się wyprostuje i będę mógł wpiąć się w nogę. Zadał cios, wszedłem do tej nogi, ale od razu to obronił, wiedział, na co się szykuje. Słyszałem, że w Alligatores trenował legloki obrony, więc był na to przygotowany, mimo wszystko chciałem spróbować, nie wyszło.
Okej. Z kim chciałbyś teraz stoczyć pojedynek?
Z Kasjuszem.
Właśnie chcę powiedzieć, dążyć do tego, żebyś zrobił coś właśnie freak fightowego. No bo teraz ta walka, czy ona by się odbiła tu, czy na KSW, nie byłoby chyba dla nikogo, nie byłoby tej różnicy.
Jak chcą dymów, to myślę, że tutaj kurwa Kasjusz by był najidealniejszym gościem, z którym miał dymy. Wkurwi mnie tym jednym wywiadem, mogę mu wpierdolić jak chce.
Jemu czekoladę chyba nie dasz, co?
Nie, <laughs> nie.
Ale byłby to tylko boks, nie? Bo on nie wyjdzie w
No dobra, no chuj tam, to zapierdalamy w boksie.
W końcu freak fight, co?
No, <laughs> no chuj, kiedyś mówiłem, że nie będę walczył z freakami, ale tylko krowa zdania nie zmienia, czasy się zmieniły, ja też mam inne priorytety, dokładnie, nie?
Kilka lat temu każdy mówił, że nie będzie.
Kilka lat temu nikogo nie było na freak fightach, a teraz kurwa są wszyscy i oglądają to i im się podoba, skoro to oglądają.
Dobra, super, dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Widzimy się z Kasjuszem, mam nadzieję.
Tak jest, ja też mam taką nadzieję. Trzymajcie się, pozdrawiam, zawsze ten sam Szuli, siemano.
Zdrówka, Szuli, zdrówka.